Siema, gruby.
Siemanko, siemanko. Witam, niedzielny poranek.
Powiedz.
Mówię.
Dobra, moi drodzy. Jesteśmy nad rzeczką. Byliśmy na Sosinie. Sosina zamarznięta cała. Przyjechaliśmy tu, zobaczymy, co się będzie działo. Tam już idzie Michał. Pierwsze rzuty. Próbujemy takie kabanki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Miejmy nadzieję, że tu chociaż jakiś drapieżnik się trafi. Przejściówka. Hop. Hop. I idziemy.
Jest trochę chłodno, nie powiem. Tu zaczynamy, czy pod most? Widać, że są tubylcy. Łowią. Może nam się też poszczęści. Miejsce wygląda dosyć obiecująco. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale jest pięknie. Spójrzcie na to słoneczko. Po prostu bajka.
Pała miękka.
Jak zwykle będę musiał wypikać.
Czemu pała? To nie jest brzydko. To nie jest wulgaryzm.
Tu mamy taki obiekcik.
To jest wulgarze.
Powiedz.
O czym mam ci opowiedzieć, kolego?
O tym, co, co straciłeś?
Niestety w tym szybkim nurcie porwało mi dużą gumę. Moją ulubioną żółtą. Kurwa, na następnym miejscu. Po chuj mówię kurwa. <laughs> Na następnym miejscówce będę się dozbrajał. Więc kurwa, no tyle no.
No szkoda, szkoda.
Tak to jest na rzekach, nie? Dalej?
Jest zaduszka, zadyszka. Dalej idziemy. Po drugim brzegu widzimy, rozkładają się panowie spławikowcy. Przejdziemy się kawałeczek powyżej. Zobaczymy. A nóż widelec. Także teraz wleci muzyczka. Tan, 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 taran, tan, tan, tan. Tak więc, moi drodzy, chyba wrócimy stąd. Pójdziemy na, na drugi brzeg, bo tu jest dostęp nieciekawy. Jest przy brzegu zarośnięte bardzo. Oho. Michał woła, więc chyba coś znalazł. Ale i tak według mnie miejscówek fajnych jest. Zaraz wam pokażę to. Na drugim brzegu jest chyba lepiej. Zaraz to zobaczycie. Patrzcie. Ten brzeg, a tamten brzeg. Tam jest wręcz fantastycznie. Ale idziemy do Michała, bo chyba coś znalazł. Dał dźwięk twarzą. Popychamy. Moi drodzy, zmieniliśmy miejscówkę. Michał, lokalny przewodnik,
Czy generalnie ja się mogę mylić, że tu jest spoko.
mówi, że tu będą ryby. Jak wyjdzie?
Bo ja tu dawno nie byłem i... Ale wiem, że tu było jakieś takie miejsce.
Więc zobaczymy. Szanse są.
Jak to mówili indiańscy przewodnicy. Mamy tabliczkę, że Biała Przemsza. I tu ten mostek. Na niego wchodzimy, czy...
No, wejdziemy, zobaczmy.
Sprawdź to ziom. Raz, dwa, trzy, cztery. Dużo schodków jest. Mostek w,
Rzućmy, rzućmy okiem z góry.
mostek w, stan- w stanie chyba agonalnym. E, nie, działa.
No powiem ci, że średnio jest bezpiecznie. To by można było coś spierdolić.
No kurczę, moi drodzy. Prawie jak... Prawie jak na pstrągach. Tam jakieś zielsko, jakieś coś. Powyżej też przyjemnie. Co tam w trawie puszczy. Chyba obiektyw zaparował. Także moi drodzy. <laughs> Jeszcze raz. Także moi drodzy, rybka. <laughs> Nie brała, sosina zamarznięta na Przemszy. Fajnie, ale bez ryb.
Że Mikołaj w tym roku nie wpadł do nas z prezentem. Chyba że drugi Mikołaj przyniesie. Wiesz, o co chodzi?
Drugi Mikołaj. Pozdro, Miki.